Cześć siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu majstra na warsztacie. Trochę syf tu kurde dzisiaj. Ale wiecie jak to jest. Jak się coś robi, to się wtedy nasyfi, nie? Wiadomo. Eee, Iveco dalej stoi, bo będziemy dzisiaj działać. Będziemy działać zabudowę. Już wam pokazuję, o co chodzi. Ehm, teraz tak. Prawie nowe auto, a uje i trata tata. E, trzeba zrobić tak, tą stronę dołożyć do góry. Nie wiem dlaczego jest tylko kawałek zabudowy od nowości. Czemu oni to tak wypuszczali beznadziejnie. Przepraszam. E, trzeba dorobić tu ten kawałek do sufitu, żeby się chłopakom nie obijały różne narzędzia o blachę, żeby tam nie pogiąć jej. I trzeba jeszcze... A, tu jest syf w ogóle na podłodze, bo tu zdarliśmy płytę. To wam zaraz pokażę, co tu było w środku, co wyciągnęliśmy stąd. E, I tu koło foteli plan jest taki. Zrobimy ściankę grodziową, tu przy samych fotelach, bo tutaj... A, nie pokażę wam tego syfu, co jest na fotelach, ale między fotelami tutaj jest miejsca bardzo dużo, więc to im wystarczy. Tu zrobimy ściankę grodziową do góry, żeby paka była troszkę dłuższa. To trzydzieści centymetrów, czterdzieści. I plan jest, żeby tutaj zrobić drzwiczki jeszcze. Jak to wyjdzie majstrowi, to nie wiem. Ale spróbujemy to zrobić tak, żeby było dobrze. Eee... Chodźcie, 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 pokażę wam. Pokażę wam, co wyciągnęliśmy. Zobaczcie. On się w ogóle tu ledwo co zmieścił. Tyle, żeby drzwiczki zamknąć i to wszystko w sumie. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, tu jest z niego podłoga. Taka płyta pierońska. Gruba. Dziesiątka albo piętnastka. Ktoś to tu wstawił, nie wiem po co. No trochę to ważyło. Chcemy to zrobić bardzo lekko, ale to? To jeszcze nic, chodźcie dalej. Zobaczcie, co tu tego jest. Te wszystkie płyty wytargaliśmy ze środka. Te. Kurczę, to jest dwieście, ponad dwieście kilo jak nic. Może lepiej nawet z tamtą podłogą e, zamkniętą to w ogóle już tragedia. Także... Także co? Majster idzie działać. Malczan sobie stoi i czeka na wiosnę. E, a majster idzie działać i zaraz zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. A, pokażę wam, co kupiliśmy jeszcze, o. Pomysł jest taki, że zrobimy to z tej płyty meblowej, te boki. Z takiej cieniutkiej. Będzie to lekkie. No za bardzo wytrzymałe to pewnie nie będzie. No plastików nigdzie nie mieli. Zobaczymy, ile to im wytrzyma. A ściankę grodziową e, zrobimy z płyty e, Co to za płyta? To jest sklejka oczywiście, majster, nie wiesz. Sklejka, sklejka szóstka. Najcieńsza jaka była, już cieńszej chyba nie mają. Znaczy w tym sklepie akurat nie mieli. E, zrobimy grodź. I tu kupiłem takie coś, dostaliśmy. E, Senoków Brico. Takie kurcze kantówki plastikowe. Dość to fajnie wygląda. Tego. I z tego zrobimy nóżki e, na półki. Z czegoś takiego. I do tego pójdzie kątownik e, aluminiowy e, w poprzek. O, na poprzeczki. Taki mamy, taki mamy gruby kątownik aluminiowy. Z tego zrobiłem poprzeczki, ładnie majster to powycina. I będzie chyba gitara. Jak myślicie? Będzie czy nie będzie? Będzie. Majster tu ogarnie wszystko tak jak trzeba. A na razie biorę się za ten syf. Za posprzątanie tego. Odkurzacz to trzeba wszystko wymieść i wtedy będziemy docinać e, te płyty białe. E, bawić się z grodzią. No. I co? Będzie dobrze. Dobra, to do potem. Zrobimy jakiegoś może timelapse albo coś, a ja tu na razie sprzątam.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
No i tak to majster zmajstrował boczki. Prawy i lewy. Ten troszkę przybrudzony, trzeba wyczyścić. Ehm, troszkę tak ciulowo na białym te czarne gwoździe. Ale może się takie korki pozakłada jak do mebli, takie chociaż to i tak pewnie odpadnie. Ale zakryte powinno spełniać swoją rolę. Tu tylko dociąć jeszcze dwa kawałki. Dotniemy. E, sufit zostaje. I pewnie będziemy robić tutaj ścianę grodziową. <clears throat> Jeszcze. Tutaj. E, albo weźmiemy się za półki najpierw, nie wiem, zobaczymy. Tak czy inaczej majster idzie docinać kolejną deseczkę. Tą stronę tu. Kurczę, palec mnie coś boli. Ty, chyba żebym się nożem haratnął. Boli trochę. E, I działamy dalej. Chodźcie, chodźcie, pokażę wam, co tu majster nastrugał. Zapraszam do środka. Tu mamy takie drzwiczki. Otwieramy. I mamy wejście na pakę. E, I wchodzimy. Trochę słabe światło tu jest. I już ktoś mi tu syf narobił. E, czyli tak, majster boki obił e, płytą. Jest lekko. Miało być lekko, jest lekko. E, tutaj jest płyta. E, płyta sklejka sześć milimetrów na ścianę grodziową. E, tu jest jeden słupek, ten plastikowy, tu jest drugi słupek z drzwiczkami. Ładnie przystruganymi. E, będą się one fajnie otwierały i mamy wejście na pakę jeszcze od przodu. E, teraz będziemy robić tutaj półeczki jeszcze. Cyk, fuch, puch. Powinno pójść raz, dwa, trzy. E, przytnę, tylko idę przeciąć kątowniki i zaraz będziemy to majstrować dalej.
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me. All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Powiedzmy, że jest skończone, bo jeszcze nie wiem, czy pójdzie coś na półki. Miało być lekko, żeby był jak najlżejszy ten van. No to zobaczcie, jak to wyszło. E, półki wyszły tak. Ładnie. E, góra na kątownikach. Także tu nie ma prawa nic się ruszyć. Wszystko poskręcane na śrubach. E, do boków też poskręcane. Na takich dużych wkrętach. E, wkrętośrubach, można powiedzieć. Że tu nie ma prawa nic wyskoczyć. Dół kątowniki, po dwa kątowniki i myślę, że to spełni swoje zadanie. Tam oczywiście ściana grodziowa z tymi drzwiczkami i tak to wszystko wygląda.
Półki z jednej strony. E, tutaj zastanawiałem się jeszcze nad blatem górą. Tutaj na tej pierwszej półce, bo tam nie miało być. Miało być jak najlżej. Ale z tego materiału nam nie zostało, więc zobaczymy. Znaczy no nie wystarczy w sensie. Nie wystarczy tutaj na te półki, żeby to ładnie pospinać, żeby się w tą stronę nie bujało, bo tu się troszkę buja. No jednak nie jest to metal, tylko plastik, więc troszkę to będzie tu chodzić. I tak myślałem, żeby tutaj położyć półkę jedną, to to wszystko by ładnie spięło. Ale materiału nie wystarczyło, a sztukować to nie bardzo. Więc zobaczymy. Jak chłopaki będą chcieli, to się dokupi jeszcze płytę jedną i wtedy się w całości puści tutaj półę i będzie to miało ręce i nogi. Także z tego miejsca na razie się z wami żegnam. E, tyle w odcinku zrobienia zabudowy. Majster to robił pierwszy raz takie rzeczy. Czy nie, w sumie no nie pierwszy, ale <clears throat> po prostu pod taką zabudowę. Boki wyszły ładnie, wszystko obite, lekko, nie tak jak przedtem z płytami. E, I co? No i na razie tyle. Z zabudowy tyle. E, gonimy dalej z resztą Iveca. Trzeba ogarnąć hamulce, to już w następnym odcinku. Więc na razie się z wami żegnam i do zobaczyska, do, do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.